Zapraszam tutaj do nas pana Kamila Piątka, zawodnika klubu sportowego Gwardia w Bielsku Białej. Pan Kamil zajął pierwsze miejsce podczas drużynowych Mistrzostw Polski Młodzików w judo we Wrocławiu oraz drugie miejsce na Mistrzostwach Śląska w Bytomiu. Zapraszam panią Agnieszkę Zawicką, zawodniczkę klubu sportowego Gwardia Bielsku Białej, za zajęcie pierwszego miejsca podczas drużynowych Mistrzostw Polski Młodziczek w judo we Wrocławiu. Zawodniczka ta zajęła również pierwsze miejsce na Mistrzostwach Śląska judo w Bytomiu. Może niektórzy z Państwa są zdziwieni, że honorujemy również sportowców Bielska Białej. Wszyscy ci zawodnicy są mieszkańcami powiatu żywieckiego, a więc są znakomitymi promotorami sportu, naszego sportu rodzimego na Żywiecczyźnie. Zapraszam Szymona Najzera, zawodnika B L K S w Żywcu Moszczanicy. Pan Szymon zajął drugie miejsce na Mistrzostwach Polski w biatlonie letnim w biegu sztafetowym trzy razy cztery kilometry juniorów oraz występował z, w drużynie z Rafałem Markiem, Kamilem Cymermanem w Czarnym Borze. Zapraszam tutaj pana Wojciecha Kucka, Konrada Walusia oraz Lucjana Rybalskiego, zawodników B L K S w Żywcu Moszczanicy. Zawodnicy zajęli drugie miejsce w biegu sztafetowym juniorów młodszych podczas Mistrzostw Polski w biatlonie letnim w Czarnym Borze. I zapraszam jeszcze jednego zawodnika, Sebastiana Hebla, zawodnika Stowarzyszenia Sportowo-Rekreacyjnego Sokół w Szczyrku. Zawodnik ten zajął drugie miejsce drużynowo w skokach narciarskich na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w Szczyrku. O wręczenie nagród poproszę przewodniczącego Rady Powiatu Edwarda Płonkę oraz przewodniczącego Rady Miejskiej w Żywcu Krzysztofa Grenia.
Dziękujemy bardzo. Wreszcie przejdziemy teraz do uhonorowania tych, bez których sukcesu zawodników byłby niemożliwy, a więc świetnych trenerów, szkoleniowców ziemi żywieckiej. Pan Jan Lach prosił o usprawiedliwienie. Wybitny szkoleniowiec L K S Łucznik jest wraz z zawodniczkami na Pucharze Świata. Zapraszamy do nas pana Stanisława Kępkę juniora, trenera zawodników B L K S w Żywcu Moszczanicy. Czterem zawodników pana Stanisława przyznano dzisiaj nagrody indywidualne oraz drużynowe. W tym samym klubie jest również trener Bartłomiej Golec, kiedyś bardzo dobry zawodnik. Podopieczni pana Bartłomieja również otrzymali wyróżnienia. Zapraszam tutaj wielce zasłużonego dla żywieckiego sportu trenera podnoszenia ciężarów Edwarda Tomaszka. Pan Edward reprezentuje Czarny Góral Żywiec, jak Państwo wiecie, jego podopieczni również zdobywali wielokrotnie wyróżnienia i medale. Zapraszam Adama Jurasza, srebrnego medalistę Igrzysk Paralimpijskich w Atenach, wybitnego szkoleniowca. To właśnie zawodniczka Dorota Bucław wraca już z kolejnym medalem z Pucharu Świata. Zapraszam pana Jerzego Schreibera, trenera tenisa stołowego pracującego w Euro Beskidach w Łodygowicach. Z tego samego stowarzyszenia zapraszam pana Stanisława Mirochę oraz pana Bogusława Wyleciała, który wspomaga również Stowarzyszenie Euro Beskidy w Łodygowicach, a kiedyś wychowawca wielu znakomitych zawodników w lekkiej atletyce z największym naszym sukcesem. Mówię tutaj o Piotrze Haczku. Zapraszam do nas również pana Zbigniewa Boczarskiego.
trener lekkoatletyki W K S Junior w Kamesznicy, również wieloletni trener M K S Żywiec, którego podopieczni tak świetnie spisali się na Mistrzostwach Polski. Zapraszamy Jarosława Koniora, szkoleniowca z parafialnego klubu sportowego Mistrzów Miłonica, trenera, którego zawodnicy w skokach narciarskich oraz kombinacji narwiarskiej zdobywali sukcesy. Zapraszam Michała Adamczyka, trenera klubu sportowego Gwardia w Bielsku-Białej, którego trenerzy dzisiaj, którego zawodnicy dzisiaj zostali uhonorowani wyróżnieniami. O wręczenie nagród poproszę wicestarostę żywieckiego pana Andrzeja Kalatę, wiceburmistrza miasta Żywca Marka Czula oraz przewodniczących Rady Miejskiej Powiatu pana Krzysztofa Grenia i pana Edwarda Pąka.
Dziękuję serdecznie. Dzisiejsza uroczystość to także dodatkowe wyróżnienia. Pierwsze z nich, do, do odbioru pierwszego z nich zapraszam pana Pawła Handzlika, reprezentującego klub Dragon w Żywcu. Jego podopieczni zdobywają również, mają wiele sukcesów w dyscyplinie karate. Pan Paweł jest zarówno prezesem, jak i trenerem tego stowarzyszenia. Serdecznie tutaj zapraszam przewodniczącego komisji, pana Karola Gąsiora. Gratulujemy serdecznie.
Chciałem oczywiście podziękować w imieniu naszego klubu oraz zawodników. Zdajemy sobie sprawę oczywiście, że jesteśmy tylko takim troszkę dodatkiem do gali, ale zajmujemy się przede wszystkim dziećmi. Na dzień dzisiejszy ćwiczy u nas sto pięćdziesiąt osób dzieciaków i zawsze mamy tę perspektywę, czy zabrać, zwolnić te dzieciaki, wziąć tylko dwudziestu i ćwiczyć wyczynowo, czy tą masówkę, czyli te sto pięćdziesiąt osób, które przygotowujemy również do innych dyscyplin. Część naszych zawodników, ponieważ to jest ogólnorozwojówka, przechodzi o, o, do innych dyscyplin i tam zdobywa oczywiście medale, także mamy ten narybek dla innych klubów. Dziękuję bardzo jeszcze raz w imieniu klubu i naszych zawodników.